Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Smugła, jestem autorką tej oto książki pod tytułem Myszy mi zjadły popiele. Książka w całości złożona jest z wierszy, które wyświetlane były na ulicy Brackiej, na rogu Brackiej i Rynku Głównego w ramach akcji prowadzonej przez Michała Zabłockiego pod nazwą Wiersze na murach.
Czyli w ogóle zaczęłaś y, swoją przygodę od czatu y, y, Multipoetry.
Tak.
Okej. No dobrze. I y, potem dotrwałaś na tych czatach, y, rozumiem, do dwa tysiące dziesiątego i od razu płynnie wskoczyłaś w Multipoetry, a coś w międzyczasie się działo?
Nie do końca tak płynnie wskoczyłam, dlatego że to był taki czas, kiedy tam różne rzeczy mnie pociągały i, i, i bywało tak, że ja z tego czatu znikałam, bo pojawiały się jakieś inne priorytety w ogóle zupełnie niezwiązane z pisaniem. Ale na przykład po roku czy po dwóch wracałam i o dziwo zauważałam tych samych starych bywalców, nie? Że, że ciągle starych bywalców, że ciągle tam są, nie? I że mnie witają w gruncie rzeczy tak samo ciepło, jakby, jakby mnie po prostu widzieli w ubiegły czwartek. I, i to było takie fajne, no. A, a na Multipoetry jakoś tak, tak się pojawiłam, założyłam sobie konto, bo tego wymagał udział w czacie, ale i, i póki co tylko się przyglądałam tym rzeczom, które publikują inni. I przyszedł taki dzień, dokładnie to był dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące czternastego roku, nie, to była niedziela, o ile dobrze pamiętam. I coś mi tam przyszło do głowy i pomyślałam, że właściwie czemu by tego nie spróbować opublikować. I, i miałam przy tym bardzo dużo szczęścia, myślę, bo akurat y, ten tekst jakoś przypadł ci do gustu i, i od razu ten pierwszy został zauważony, wyświetlony i to mi po prostu dodało skrzydeł i, i od tamtej pory tam jestem.
No nawet muszę powiedzieć, że, że mnie zaskoczyłaś, bo nie sądziłem, że, że to tak szło ym, wszystko jak po sznurku, w sensie takim, że, że zaczęło się rzeczywiście od kontaktu ze mną, to bardzo jest miłe.
Wrocław, kino dworcowe, mój pierwszy raz z Bondem. Przespałam. Na chybił trafił. Jesteśmy już nie w puszczy, jak drzewiej bywało, ale ciągle w lesie. Zróbmy wszystko, by zatrzymać transmisję zarazy. Nie chcemy jej na żywo.